Cześć, to Wojtek z kanału finansowyexcel.pl. Dzisiaj zajmujemy się ciekawymi funkcjami zliczającymi warunki oraz sumującymi te warunki. Na początku pokażę funkcje, które zliczają nam po jednym warunku. Później przedstawimy funkcje zliczające wiele warunków. Przejdźmy od razu do dzieła. Tutaj mamy, proszę zobaczyć, mamy tabelę przedstawiającą sprzedaż poszczególnych laptopów firm w różnych kolorach, w różnej dacie sprzedaży oraz ilości tych sprzedaży. Pierwszą funkcją, którą zastosujemy, będzie funkcja licz jeżeli. Licz jeżeli umożliwia policzenie liczby pozycji komórek, które spełniają dane kryteria. Naszym kryterium będzie tutaj, ile zostało sprzedanych, ile razy zostało sprzedanych komputery firmy Acer w naszym zestawieniu. Licz jeżeli. Zakres. Proponuję tutaj przyjąć dobrą praktykę i zaznaczyć całą kolumnę. Dlaczego? Dlatego, że w przypadku uzupełnienia naszych danych będziemy musieli cały czas poszerzać zakres. Tutaj już mamy całą kolumnę, czyli cały zakres. Kryterium będą u nas sprzedaż komputerów firmy wyłącznie Acer. Pamiętamy, że tutaj chodzi o jedno kryterium. Widzimy, że firma Acer wystąpiła 6 razy. Sprzedaż laptopów firmy Acer wystąpiła 6 razy w naszym zestawieniu. Ale teraz chcemy policzyć, jaka była wartość tej sprzedaży, też odnosząca się do komputerów firmy Acer. Czyli zastosujemy tę funkcję suma jeżeli, która służy do sumowania wartości z danego spełniającego określone kryteria. Suma jeżeli. Mamy tutaj zakres identycznie, całą kolumnę zaznaczamy. Kryteria komputer firmy Acer i suma zakres to jest nowe kryterium opcjonalne. Co zliczamy? Co sumujemy? Tutaj sumujemy po ilości sprzedaży, czyli kolumna D, ilość.
I widzimy, że sprzedano 1647 komputerów firmy Acer. To te funkcje dwie, czyli licz jeżeli i suma jeżeli, spełniają się tylko przy jednym warunku. Gdy mamy wiele warunków, zastosujemy tu dwie funkcje, które są analogiczne, ale odnoszą się do wielu warunków. Na razie zobaczymy, czy wyjdą nam te same wyniki dla jednego warunku, ale stosując funkcję licz jeżeli i suma warunków. Te same warunki są. Czyli licz jeżeli na początku. Licz warunki, przepraszam. Kryteria, mamy tutaj argumenty kryteria i kryteria 1. Kryteria zakres i kryteria 1. Kryteria zakres to jest nasza baza, gdzie szukamy. Identycznie stosujemy tutaj całą kolumnę i naszym kryterium 1 pierwszym mamy tylko, tutaj stosujemy tylko jedno kryterium, żeby pokazać, że wyjdą nam te same wyniki przy zastosowaniu jednego kryterium. Też mamy, proszę zobaczyć, licz warunki równa się wynikowi funkcji licz jeżeli, bo był jeden kryterium. Ta suma warunków. I tutaj jest jedna różnica pomiędzy suma warunków a sumą jeżeli. Proszę zobaczyć, że suma zakres jest tu na początku. W poprzedniej funkcji była ten zakres, który obliczeniowy był na końcu. Czyli suma zakres to jest to, co wyliczamy. Czyli też stosujemy pełną kolumnę. Zakres pierwszy, kryteria zakresu pierwszego to są kolumny, zaznaczamy kolumnę A z nazwą komputerów. I kryterium pierwszym jest nasz komputer AC. Wartość analogiczna wyszła taka sama, ale jak powiedziałem wcześniej, funkcje licz warunki, licz i suma warunków jest szczególnie odnosi się do zastosowania wielu kryteriów. Teraz zastosujemy dwa warunki, później następnie trzy warunki. Dwa warunki zastosujemy dla wyliczenia sprzedaży komputerów firmy Acer w odpowiednim kolorze. Tutaj będzie powiedzmy firma Acer i kolor czarny. Później możemy to zmienić. I stosujemy na początku licz warunki. Licz warunki. Dwa warunki, pamiętamy, o, tutaj będzie. Kryteria zakres mamy. Zakres pierwszy, kryteria pierwszy i później będzie kryterium zakres 2 i kryterium 2. Kryterium pierwszym to jest komputery firmy Acer Drugim zaznaczamy kolumnę z kolorem, czyli musimy znaleźć bazę tam, gdzie mamy kolory komputerów. Tutaj jest kolumna druga, kolor, czyli zakres, kryteria zakres 2 to są kolory. I do jakiego koloru odnosimy w naszym zestawieniu? Do czarnego. Dwa tylko komputery czarne były firmy Acer sprzedaży, a te sprzedane. A teraz zobaczymy, jaka była suma tej sprzedaży. Suma warunków. Suma zakres, pamiętamy, że na początku odnosimy do sumy, do tej wartości, którą chcemy sumować. Tutaj będzie nasza ilość sprzedaży. I kryterium pierwsze, i zakres kryterium pierwszego, kryterium pierwsze i jak analogicznie poprzedniej funkcji kryterium zakres 2 i kryterium 2. Pierwszym naszym zakresem, czyli bazą naszą, jest baza komputerów wszystkich nazw i kryterium pierwszym jest Acer, firma Acer, komputer firmy Acer. Drugim kryterium, jak powiedzieliśmy wcześniej, jest kolor i zaznaczamy kolor czarny w sprzedaży. Sprawdzimy. O, coś tu nie te poszło. Tak. Proszę zobaczyć, że mam doskonałą podpowiedź. Suma zakres. Kryterium pierwsze, kryterium pierwsze, kryterium zakres, kryterium pierwsze. Idziemy do drugiego kryterium. O, mamy tutaj za dużo znaków. I teraz powinno być dobrze. Czyli sprzedaliśmy za 701 ilość obu komputerów. Sprawdzimy zaraz. Sprawdźmy to przez filtrowanie. Zobaczymy komputery firmy Acer i w kolorze czarnym, jak zaznaczyliśmy. Dwie pozycje, 701 zł. 701 ilość sprzedaży, czyli zgadza się. Przejdźmy do Do trzech warunków. Tutaj bardzo ciekawym warunkiem będzie warunek sprzedaży w określonym zakresie dat, które sobie ustalimy. Powiedzmy, kryterium dat ustalimy sobie tutaj powiedzmy od 5 stycznia 2021 roku do 27 września 2022 roku, czyli cały zakres bazy naszej danej. Później możemy oczywiście to zmieniać kryterium. Mamy na liście danych. Pierwsze dwa kryteria są bez zmiany. Trzecie nam dojdzie kryterium, zakres dat. Liczmy więc. Licz warunki. Kryterium pierwsze, komputery, Acer. Drugie kryterium kolory, czarny. I trzecie kryterium, proszę uważać, bo będzie kryterium daty. Kryterium daty. Mamy kolumnę z datami, musimy zaznaczyć i musimy podać przedział dat. Kryterium trzecim to są daty od 5 stycznia 2021 roku do 27 września 2022 roku. Czyli musimy zastosować tutaj taki manewr, że bierzemy w cudzysłowie i musimy podać znak, że musi być większe lub równe, czyli data musi być większa lub równa od daty wskazanej w komórce tej, powiedzmy 5 stycznia 2021 roku. O, przepraszam, tutaj trzeba zamknąć cudzysłów oraz wstawić znak ampersandu odnoszący się później do komórki. I drugi zakres to zakres końcowy musimy wziąć, czyli robimy analogicznie czwarty zakres kryterium data. O, musimy trochę przesunąć to, tu się tak fajnie przesuwa funkcja. Zaznaczamy kolumnę C tak samo. I teraz zaznaczamy datę końcową, czyli musi być w zakresie mniejszym od daty wyznaczonej przez nas, czyli mniejsze, równe, zamykamy cudzysłów, ampersand wstawiamy i odnosimy się do komórki z datą. Zobaczymy, czy nam wyjdzie. O, wyszło.
I teraz obliczymy to samo, tylko zobaczymy, zliczymy, jaka była wartość. Tutaj powinna być wartość taka sama, ponieważ wziąłem wszystkie daty pod uwagę. Później zobaczymy, zmniejszymy te ilości dat, zobaczymy zakres tych dat, zobaczymy, czy się coś zmieni. Czyli suma warunków, trochę przyspieszę, zakres, kryteria pierwsze to jest, odnosi się do bazy naszej komputerów, kryteria drugie do bazy kolorów, kryterium trzecim jest data. Data robimy analogicznie jak w poprzedniej funkcji, czyli zaznaczamy kolumnę całą z datą i jako kryterium trzecie musimy uwzględnić, że daty muszą być większe lub równe od naszej daty początkowej, czyli cudzysłów, większe, równe, zamykamy cudzysłów, ampersand i podajemy komórkę. Czwartym kryterium musi być kryterium zamknięcia, domknięcia dat, czyli od do. Musimy również zaznaczyć kolumnę C i zaznaczamy identycznie kryterium, cudzysłów, tym razem mniejsze lub równe data końcowa, zamykamy cudzysłów, ampersand i odnosimy się do komórki daty końcowej. Zamykamy. 701. Zobaczymy teraz, jak zmienimy daty, czy nam się coś zmieni. Widzimy, że tutaj mamy tylko w dacie od 19 lutego 2021 roku do 27 września 2022 roku mamy tylko jedną sprzedaż w wysokości, w ilości 481 komputerów. Funkcję suma warunków możemy też zastosować do dwóch warunków w tabeli. Zastosujemy to w takiej tabeli, że musimy policzyć, mamy zestawienie takie i musimy tak, wszystkie komputery, które mamy tu określone w zestawieniu naszym, unikalne, nazwy unikalne oraz powiedzmy, że odnosimy się do koloru czarnego, tak jak poprzednio. Czyli liczymy suma warunków, I tak, pierwszym naszym zakresem będzie to, co poprzednio, czyli data, czyli ilość. Kryterium pierwszym będzie kolumnie A, zaznaczamy całą, komputer firmy Dell. Kryterium drugim będzie, szukamy naszej bazy z kolorami i zaznaczamy kolor czarny tutaj, na tej pozycji. I widzimy, że sprzedano 701 komputerów koloru czarnego, co się zgadza z naszymi wyliczeniami powyżej. Gdy zmienimy, powiedzmy, na kolor szary firmy Acer, mamy już 0. Nic nie sprzedano w tym kolorze. Weźmy kolor, powiedzmy, czerwony. O, tu mamy trochę więcej. Sprzedano komputer firmy Acer o kolorze czerwonym w ilości 348 komputerów jednokrotnie. I jeszcze biały trzykrotnie, czyli biały nam tu przoduje. Funkcję suma warunków możemy zastosować również do tabeli podsumowującej zarówno sprzedaż komputerów, jak i sprzedaż w danym kolorze. Tutaj musimy zastosować odpowiednie tylko blokowania, nic więcej. Suma warunków, suma zakres, oczywiście taki sam. Blokujemy, czyli F4, żeby zablokować całą komórkę, bo będziemy przesuwali w lewo, w prawo. A to jest komórka, na podstawie która wyliczamy wartość, czyli musimy ją zablokować, bo będziemy przesuwali. Jakbyśmy nie przesunęli, to by nam wyliczało z komórki E, kolumny E i F. Następnie podajemy kryterium zakres pierwszy. Kryterium zakres pierwszy odnosi się do kolumny A i też musimy zablokować z uwagi też, że będziemy przesuwali w lewo i w prawo i w dół. W dół to po kolumnie możemy, ale będziemy przesuwali w prawo i by nam pokazywała się kolumna B, C, D wartości. I teraz musimy podać kryterium pierwsze, czyli tutaj mamy komputer firmy Acer, Dell, przepraszam, i musimy też go odpowiednio zablokować.
Tutaj musimy zablokować po kolumnie, bo będziemy szukali w tej kolumnie. Będziemy przesuwali się w tej kolumnie, czyli będzie Dell, Acer, Lenovo. Blokujemy samą kolumnę, bo wierszy nie blokujemy, bo wiersze musi się przesuwać. Musi być kolumna G. Tutaj w kolorze szarym też musi się odnosić do kolumny G, ale na przykład w tej pozycji do kolumny G, ale wiersz musi być już MSI, odnosi się do wiersza MSI. Zaraz pokażemy dalej. Kryterium drugim jest kolor. Kolor w naszej bazie jest w kolumnie B. Blokujemy, bo będziemy przesuwali oczywiście. I musimy również odnieść się teraz odnosimy się do koloru białego. Teraz musimy zablokować wiersze F4, czyli raz, dwa wiersze, dlatego że musimy być na poziomie wiersza 32 cały czas. Czyli będzie się odnosiło do Lenovo, ale do wiersza białego, do wiersza z wiersza 32 cały czas. Czyli będzie nam się zmieniała kolumna, ale wiersze muszą być takie same. Zamykamy i proszę zobaczyć, co nam wychodzi. I wyszła nam całkowita sprzedaż 24 895. I tutaj możemy sobie policzyć 24 895. Zobaczymy, czy rzeczywiście tyle komputerów. 24 895 zgadza się. Możemy również sprawdzić szybko poprzez tabelę przestawną. Wstawianie, tabela przestawna, istniejący arkusz, lokalizacja, powiedzmy, zrobimy pod naszą tabelą. I tutaj mamy tak, komputery, produkt, kolor mamy w kolumnach i ilość mamy, format komórki, format liczby. Powiedzmy, zrobimy tak, do pełnych jednostek. I proszę zobaczyć, powiedzmy firmę Acer komputery, kolor białego. Tu mamy kolor biały, firma Acer 598. Komputery firmy Asus, 982 sztuki sprzedano, Asus, koloru białego, kolor biały Asus 982. Łącznie nam się też zgadza.
Powiedzmy, że zmienimy teraz, tu sobie poszerzymy, zmienimy teraz kolor czarny, albo weźmy kolor czerwony. Czerwony i zobaczymy. Łącznie w kolorze czerwonym 4543 zostały sprzedane komputery i zobaczymy. Tu jest kolor też czerwony. 4543, zgadza nam się. To się sumuje. I tutaj nam się też zgadza. Czyli te funkcje są naprawdę bardzo plastyczne, bardzo fajne i warto je stosować. Między innymi w takim modelu, jak ja zrobiłem. Bardzo prosty model i myślę, że nie jest to trudne. Dziękuję.